Cześć ludkowie. Dzisiaj chciałem zobaczyć, jak się będzie to wyrabiało, to mydło Lockhart's. Ale przy pomocy Two Banda. O, za mokry pędzel. Jako że to jest mydło bardzo miękkie, to nawet nie namaczałem go, tylko po prostu mokry pędzel wbiłem w słoik i jechane. Nabijam. Tyle tylko, że pędzel był aż za mokry. No trudno. Może będzie ok. Cała łazienka, cała umywalka jest w mydle. Mydło znakomity poślizg, więc trzeba uważać, bo dzisiaj będzie znowuż brzytwa. Będzie znowuż brzytwa. Dlaczego? No bo to jest brzytwa. Brzytwa jedna wielka przygoda. <laughs> W moim wykonaniu, mianowicie jest to Kure Nai. Może pamiętacie taką brzytwę, że ja ogłosiłem film pod tytułem Nieudane golenie brzytwą. No to właśnie ta brzytwa. Potem po przeostrzeniu było udane, ale to w dalszym ciągu kategoria udane, a nie kategoria super. Dzisiaj, co ja dzisiaj? No dzisiaj znowuż położyłem nową krawędź. Kupiłem sobie kątomierz. Taki, który potrafi zmierzyć to. I się okazało, że kąt już udanego mojego golenia brzytwą to jest ponad 20 stopni. A brzytwy ostrzymy zwykle na 15 plus minus 2,5, czyli od 12,5 do 17,5. Nie byłem tak odważny, żeby zejść tak nisko. Zszedłem na 19 stopni. Powinno być lepiej. No i wiecie, jak to nie droga brzytwa rodem z Dalekiego Wschodu, jej jakość może być taka sobie. No, na pierwszy rzut oka jest super, ale przy ostrzeniu wyłażą wszystkie wsypki, niedogodności i tak dalej. Brzytwa robi się, pokazuje swoje szpony, nieprzyjemne cechy charakteru. Skoro brzytwa, to gąbka. To jest ta moja Kure Nai, to jest napisane Kure Nai. Kure Nai, handmade in Japan. To jest brzytwa proszkowa.
Przy której Chińczycy próbują pozorować na Japończyków. Jak widać, zmniejszyłem kąt. Od razu brzytwa zrobiła się hałaśliwsza. Fajna piana. Paluszki muszą być suche. Co prawda tu jest pilnik, tylko z jednej strony, od spodu, ale jest. Dobra. No, Bóg zapłać. No cóż, może mam lepsze brzytwy, <laughs> ale jest trochę lepiej. Jest trochę lepiej. Wiecie, problem jest z ostrzeniem na bardzo małe kąty taki, że może się okazać, że brzytwa zacznie się wykruszać na krawędzi. Bo to zależy od jakości materiału i zależy od obróbki termicznej tego materiału. Jeżeli brzytwa jest dobrze zrobiona, to się nie będzie wykruszać tam nawet przy tych 12 stopniach. A podczas gdy jeżeli będzie tam jakaś ziarnistość nieprzyjemna, no to w tym momencie Houston mamy problem, tak? Jak widać, przymoczyłem trochę mydełko.
Do poziomu takiego, że przestaje się trzymać blanku. Ale to nie jest wielki problem. Najważniejsze jest co innego. Najważniejsze jest to, że jest poślizg lepszy. Przy goleniu obowiązuje ta sama zasada, co przy wozach. Kto smaruje, ten jedzie. A dobrze nawodnione mydło powoduje, że poślizg jest lepszy. No. I o to chodziło w końcu. Super. Super. Jest dobrze.
Dzisiaj w obróbce jest taki trzydniowy zarost, więc na skróty raczej nie pójdę. <laughs> Bo chodzenie na skróty często wydłuża robotę. Jakąkolwiek, jak to mój kolega mawiał, że do Betlejem szło czterech króli. Jeden szedł na skróty. Teraz nie przelałem, gdyż trzeba było dobrze machnąć, żeby zrzucić to z blanku. No cóż, nie jest źle. No. To jeszcze raz. I pójdzie po robocie.
Jak widzicie, borsuczy pędzel nabił tego tyle, że ho, ho, że i dla niego wystarczyło, i dla mnie. Ups. <laughs> Ordery się same nadają. Dobrze. No, śliskość jest super na tym mydełku. Więc trzeba ją zmyć, żeby bezpiecznie się ogolić. Ups. Dobra, ludkowie, heja. Coś mi tu w oko próbuje wejść i pogryźć mi to oko. Trochę tej piany, najwyraźniej. Nie jest to piana w stylu No More Tears, tylko prawdziwe mydło, które gryzie. Niestety. Dobra. O. No i się okazuje, że ten kąt nadal jest nie za zbytnio, bo golenie głowy w momencie, kiedy włosom się dało czas, żeby zmiękły, jest dość kłopotliwe. O!
Dobra. Oho. Trzeba pojechać jeszcze raz, niestety. Pod górkę. No cóż, muszę powiedzieć, że ogoliłem się, tak. Nawet dość nieźle. Znaczy, dobrze się ogoliłem. Zdecydowanie dobrze. Ale należy uznać, że tej brzytwie należy się jeszcze ostrzenie. Należy się jej jeszcze mniejszy kąt. O. Pędzelek Yaqi 24 przewartościowany, znaczy niedowartościowany właściwie, bo on ma większy rozmiar niż napisali. Tu bandzik elegancki, super pędzel się okazał. Na tym mydle super. Na wszystkim miękkim będzie wtedy fantastycznie. Z twardymi też sobie poradzi.
Marmara Barber, turecki wynalazek o zapachu kompatybilnym z mydłem, z Lockhartsem Authentic. Autentyczne mydło Lockhartsa. Dobra rzecz. Teraz sobie to gdzieś ułożę tak, żeby to sobie na przykład tu na tej gąbce, żeby woda z mydła wyszła i żeby było to przygotowane na następny raz. Dobra, ludkowie, dziękuję, że jesteście, że oglądacie, że jest dla kogo kręcić film, bo goli się i tak należy. I wszystkiego dobrego i do następnych razów. Cześć, ludkowie.